Proszę Państwa, znajdujemy się tradycyjnie już w Sławnie, w remizie strażackiej. Z nami jest pan wójt Tadeusz. I panie Tadeuszu, co to dzisiaj za narada?
Dzisiaj mamy spotkanie dotyczące problemów związanych ze zwierzyną dziką. Przede wszystkim patologia, tak to powiem, ogólna ze strony dzików, niszczenie upraw rolnych, jak również sprawy związane z populacją bobrów, czyli budowanie tam, zalewanie terenów. I dziś poprosiliśmy przedstawicieli wojewody, Urzędu Marszałkowskiego, nadleśnictw, WZIR-u, aby porozmawiać z rolnikami, z właścicielami gruntów i rozwiązać te tematy, żeby uściślić, kto za co odpowiada i do kogo należy zgłaszać szkody łowieckie, kto jest za to odpowiedzialny. Czyli dziś ta narada jest poświęcona właśnie tym tematom.
Czyli z tego wniosek, że to jeszcze nie jest uporządkowane.
Ja myślę, że jest uporządkowane, tylko za wiele instytucji odpowiedzialnych jest i jedna instytucja, brzydko mówiąc, zgania na drugą. A cierpi na tym mieszkaniec, rolnik, który sieje, a nie zbiera, bo mu zwierzyna niszczy plony. I dziś właśnie chcemy sobie podyskutować. To nie jest jakaś tam narada, jest to taka dyskusja, żeby wypracować kierunki i ustalić, kto za co i na jakim etapie odpowiada.
No, my tutaj często filmujemy spotkania w pana gminie i wiemy, co dotychczas zostało zrobione, bo pan na podsumowaniu mówi. A jakie by były plany, bo już 100 dni upłynęło.
Plany to jest ciąg dalszy dokończenia sanitacji gminy. Dziś mamy w granicach 60 kilku procent skanalizowane i to jest takie jedno zasadnicze zadanie. Natomiast jest wiele pomysłów, które niebawem ogłosimy. Odbyły się zebrania związane z wyborami sołtysów, wyborami rad sołeckich. Mamy zgłoszone wnioski, przygotowujemy ten plan kadencyjny i z chwilą już przedstawienia go na Radzie Gminy, przyjęcia, poinformuję społeczeństwo, jak również telewizję lokalną Opoczno.
No i jeszcze w takim razie, jak pan poinformuje, to prosiłbym o taką informację, bo startował pan na wójta roku, w skali ogólnopolskiej oczywiście. I myśmy nawet dawali o tym informację u siebie w telewizji. I też dowiedziałem się, że startować można kilka razy. A co się stało, że tym razem pan, zresztą to co widzimy, to już pan ma legitymację do żeby startować.
Panie redaktorze, szanowni państwo, To nie wójt zgłasza siebie, to zgłasza społeczeństwo, organizacje lokalne, czyli koła gospodyń, strażacy i taka inicjatywa była. Natomiast przygotowujemy się właśnie pokazania tego dorobku i co chcemy jeszcze zrealizować i niebawem, że zostanę zgłoszony w następnym roku.
O, to będziemy tak długo czekać, ale nic, poczekamy. Dziękuję za rozmowę i troszkę nakręcimy z narady.
Dziękuję bardzo. Aby poszczególne osoby, które reprezentują instytucje odpowiedzialne za sprawy związane z łowiectwem, z zarządzaniem lasami, administracją rządową, administracją specjalną, wypowiedziały się na ten temat i żebyśmy dziś otrzymali informację, jeżeli powstanie szkoda, jaki tok postępowania należy przyjąć. Boryńską, panią inspektor Agnieszkę Kulej, pana Dawida Koselaka, nadleśniczego Nadleśnictwa Opoczno, pana Henryka Gruszkę, przedstawiciela Nadleśnictwa Smardzewice, panią Janinę Białas, reprezentującą Powiatowego Inspektora Weterynarii, pana Andrzeja Ignerowicza, kierownika Oddziału Opoczyńskiego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pana Przemysława Pęczka, przedstawiciela starosty powiatu opoczyńskiego. Wylewiska dosłownie malutkich cieków rzek. To są tak jakby rowy melioracyjne, Psary, Dąbrowa, Zachorzów. I z chwilą wybudowania tam przez bobry taka sytuacja powstaje w różnych porach roku, czy roztopach, czy wiosennych, czy w nadmiernych opadach atmosferycznych. Jest to bardzo uciążliwe ze względu na to, że te tereny są wyłączone z produkcji rolnej. Z tych terenów nie ma dochodu właściciel, a sprawa jest, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy beznadziejna, ze względu na to, że bobry są zwierzętami chronionymi. I tutaj myślę, że dużo do powiedzenia będzie miała Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska na ten temat, jako ta instytucja, która szacuje szkody, wypłaca odszkodowania w tym temacie. I Państwo prosili, żeby właśnie w pierwszej kolejności oddać głos dla przedstawicieli Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Łodzi, ze względu na to, że właśnie jadą szacować szkody bobrów, no nie u nas, tylko w innym terenie. Ale myślę, że u nas też kiedyś dotkną.
Tak jak pan wójt wspomniał, bóbr jest w Polsce objęty ochroną gatunkową. Jest to ochrona częściowa, nieścisła i w stosunku do tego gatunku, jak i do innych gatunków chronionych zwierząt występują w ustawie o ochronie przyrody pewne ograniczenia co do sposobu gospodarowania nim. Ale może zacznę od tego, że ponieważ jest on Gatunkiem chronionym, to Skarb Państwa odpowiada za szkody wyrządzone przez ten gatunek. Natomiast samym szacowaniem w terenie i wypłatą odszkodowań w imieniu Skarbu Państwa zajmuje się właśnie Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska. Zawsze, proszę Państwa, dzieje się to na wniosek, czyli do nas, do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Łodzi, bo od zeszłego roku nie mamy już swoich terenowych oddziałów w Piotrkowie, w Sieradzu, w Skierniewicach, czyli do Łodzi. Składa się wniosek, który jest dostępny na stronie Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Łodzi. I to niezwłocznie po wystąpieniu szkody. Do niedawna było ograniczenie i jest do tej pory w ustawie o ochronie przyrody, że szkody mogą występować tylko w gospodarstwach rolnych, leśnych lub rybackich. Jednakże Trybunał Konstytucyjny powiedział, że jest to niezgodne z konstytucją i w związku z tym szacujemy wszystkie szkody, czyli niezależnie gdzie one wystąpiły i czy związane są z gospodarką rolną, leśną czy rybacką, są one przez nas szacowane. Jaka jest procedura? Jeśli chodzi o samo szacowanie, to właściwie wszystkie szkody, za wyjątkiem jakichś bardzo skomplikowanych, ewentualnie szkód w stawach rybackich, szacujemy sami. To znaczy, jak to w praktyce wygląda. Po złożeniu przez Państwa wniosku, tak jak powiedziałam, jest on dostępny na stronie Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i koniecznych załączników. W tym wniosku jest napisane, jakie załączniki, ja tutaj przykładowe takie wnioski przywiozłam, żebyście Państwo mogli sobie wziąć i skserować ewentualnie, jak ktoś nie ma dostępu do internetu. Więc trzeba wypełnić, podać tutaj swoje dane, podać dane działek, na których wystąpiła ta szkoda, napisać, w czym ta szkoda wystąpiła, czyli zaznaczyć odpowiednią tutaj krateczkę, czy to są grunty orne, czy łąki trwałe, czy pastwiska, czy jakieś zadrzewienia i zaprzeczenia.
Sposób gospodarowania na tym terenie, bo to jest nam bardzo potrzebne do tego, żeby później taką szkodę oszacować.
Również jakąś kserokopię mapy ewidencyjnej albo takiej mapy, którą Państwo do agencji składacie. Jeśli Państwo nie jesteście jedynymi właścicielami, to konieczne jest w przypadku, gdy składane lub jeśli jest wymagane pozwolenie wodnoprawne.
Jedna osoba.
I te dokumenty, jak jeśli Państwo u nas złożycie, wówczas pracownicy, którzy zajmują się szacowaniem szkód, umawiają się z Państwem na wizję terenową, przyjeżdżają w teren, mierzą, szacują w terenie. Następnie